No.
Chuj z kapelą, więc się cieszmy z Pisicelą.
Ty, ale myślicie, że tu się zmieni coś?
O! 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 Kurwa!
No nie, no.
So close!
Nie.
So close! So close!
Janeczku, wierzyłem do końca.
Ajajaj, dwa głosy ty!
Kapela, wiszę ci duży zestaw.
Tragedia.
No w sumie chuj, dla nas to nic nie zmienia.
Janeczku.
Aj. No wyszło jak zwykle.
Przykro mi, Janeczku.
Dwa głosy albo jeden.
Wyszło jak zwykle. Ja na siebie nie głosowałem w razie czego.
siedemdziesiąt cztery, Dante Kapela, odbiór.
A może to by coś zmieniło?
Nie, nie, nie.
Przeliczył? Nie, to jest więcej.
Czekaj, Kapela, ustaw się, zrobię ci zdjęcie na Twitterze obok zdjęcia.
To by nic nie dało, to by nie dało.
Ajajaj.
Ustaw się,